Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj mamy przecieki z sezonu jedenastego, który będzie już za niedługo w B S P. Będzie on albo w środę, albo w czwartek, więc piszcie teraz w komentarzu, obstawiacie, czy będzie to w środę, czy będzie to w czwartek, więc zejdźcie w komentarze i piszcie. Mi się wydaje, że jednak to będzie chyba w czwartek, ale chciałbym od razu w środę, więc środa B S P, środa, nie czwartek, ale pewnie będzie w czwartek, tak, tak mi się wydaje. No i właśnie na App Store mamy już przecieki, takie tajne przecieki. Jedna łapka w górę pod tym odcinkiem to jedno szczęście, że no ten sezon nie będzie aż taki okropny. Mamy na początek tutaj logo sezonu, jest takie dziwne, jakby to był taki dywan, jakby taki dywan. E, logo jest takie średnie, ale zobaczmy sobie najważniejsze, czyli informacje. E, co nowego? Sezon jedenasty, ratunek na Olimpie. Nowy sezon BlockstarPlanet zabiera nas do siedziby bogów. O kurczę, no to będzie coś chyba ciekawego. Poznaj majestatyczną, latającą wyspę Olimp, czyli pewnie Nexus będzie na tej wyspie, a to już wiemy już z poprzedniego odcinka, do którego macie link w karcie. E, zakręć kołem fortuny i zobacz olimpijską grozę. No to takie średnie pewnie, będzie, pewnie będzie jakaś nagroda w kole fortuny właśnie za tą, nie wiem, jakaś olimpijska groza, ciekawe, ciekawe. E, wzbij się w powietrze i spróbuj ukończyć podniebne próby. E, to jest może być ciekawe i mam wrażenie, że to będzie właśnie ten parkour, który tam był na zdjęciach i to są te podniebne próby. E, I rozegraj nowe zadania fabularne i uratuj hipersześciany przed bogami. A, bo tam właśnie była ta klatka yy, z poprzedniego odcinka. Yy, możecie sobie zobaczyć, jak jeszcze go nie oglądaliście. I tam właśnie oni byli z hipersześcianami i właśnie niby bo bogowie są źli, to jest mega dziwne, więc to jest jakiś taki ratunek na Olimpie, są, jest siedziba właśnie bogów, ten Olimp. Więc troszkę ciekawe, że bogowie będą źli na B S P i będziemy musieli uratować złych hipersześcianów. Dziwne, dziwaczne. W ogóle na B S P w wiadomościach jest właśnie nowa informacja dotyczących właśnie tego, że za, za niedługo właśnie lecimy na tego, na ten Olimp i, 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 i tyle, więc możecie to przeczytać. E, I tyle z tego odcinka. E, jeżeli był to dla was film pomocny, to zostaw łapkę, zostaw subika i do widzenia i widzimy się już niedługo w sezonie jedenastym, więc cześć!